Z tej strony ja i dziś będziemy grali w F S szesnaście, drugi odcinek na moim kanale. Zaczynamy z giereczkami tutaj ładnie. Tutaj weźmy sobie statystyki, jeszcze mam dużo tych do sprzedania. Podliczymy sobie, opróżnijmy tego kombajna. Bla bla bla. Lecimy. Dobrze, dziś chyba sobie kupimy nowego ciągnika. Tak sobie myślę. Jak to by mógł być? Chcę sprzedać tego. Co to jest? Okej. Nie wiem w ogóle, co to było. Dobra, tutaj dajemy sobie tak, tak, tak. siedem tysięcy, siedem tysięcy. A jeżeli, jeżeli chcecie tam jakieś wiertarki, przepraszam, ale buduję tam e, pokój, pokoje i pokoje i no, tak jakby będę miał też swoje studio tam w moim pokoju oczywiście. I już nie będzie takich rzeczy jak takich bardzo przypałowych rzeczy. O, przecież ja mam tylko jeden procent tego. Rzepaku. No to rzepak chyba sprzedawałem w tamtym odcinku. Tak mi się wydaje. A i przypominam wam o zostawieniu łapce w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, bo już więcej dzięki tej, tej łapce w górze, subskrypcji i dzwoneczku nigdy nie przegapicie żadnego odcinka z właśnie F S A. Statystyki. No już mam mało tego. Kukurydzy. Idziemy. Kukurydza się sprzedaje tam przy tym chlebku jakimś. O, tutaj blisko, dobra. Za niedługo też chyba będę inwestował w takie sprzęty jak przyczepa samozbierająca oraz kosiarka. A propos tego, bo chciałbym zrobić już krówki i owce. Jedyne zwierzęta tutaj w tej, w tym F S-ie. Czyli po prostu jakby to tutaj w tym F S-ie nie trzeba kupować yy, zwierząt, one po prostu są sobie od tak. Od tak.
Jedziemy teraz, jedziemy, jedziemy. O, jedzie w tą stronę w ogóle jeden. Wow! Zawracaj. Tak, nie w tą stronę, tak, do, tam do tego, tam, tam do, tate, do tamtego miasta, kurczę, sorki, że się tak jąkam, ale no. Jest w sumie trochę wcześnie, można powiedzieć, że jest rano, bo jest jedenasta pięćdziesiąt dwa, jemy. Ale o dwunastej jest popołudnie, więc jeszcze jest rano, dlatego tak dziwnie mówię. Więc sorki. No, znowu wioska. Sorki za to. Lecimy. Sobie sprzedajemy, będziemy sprzedawać. A! No i wpadajcie też na mój, jeden z moich nowszych odcinków, czyli to będzie za niedługo, mi się wyrenderuje. To będzie odcinek z właśnie od wbijania piętnastu ka w Brawl Starsy. Sorry, mam taki normalnie dać łapkę w górę. No to lecimy tutaj, jakby co, to proszę was o te łapki w górę i subskrypcję, tylko żeby nasz żeby mój kanał się rozrastał. Mnie to będzie bardziej motywowało, bo y, ponad dziewięćdziesiąt procent dziewięćdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, nie subskrybują, więc ty dołącz do tych osób, które mnie subskrybują, a ty jest. Więc ba- warto brać też, yy, warto subskrybować, bo mam te w planie konkurs na dwadzieścia złotych Google Playa, więc warto subskrybować. Polecam. Ale nie mówię, że od razu, za niedługo, tylko kiedyś mam plan, yy, więc warto subskrybować, bo yy, pierwsze pięćdziesiąt osób, które zasubskrybuje kanał, będzie brało udział w tym konkursie, który będzie w sumie nie wiem kiedy, ale za niedługo sobie kupię kartę Google Playa i dwie za pięćdziesiąt złotych sobie zrobię doładowanie do Brawl Starsa i jeszcze dwadzieścia złotych, za które możecie sobie kupić na przykład milion coinów do farminga, albo na przykład takiego, takie, takiego, takie dwa big boxy z Brawl Starsy. Dobra. Dobra, poodłóżmy tutaj. Cyk. Teraz trzeba poorać. Polecimy tutaj. Sobie... O kurde, co się stało? Nigdy jeszcze tak nie miałem.
A i pewnie teraz się wiele, wiele z was, wielu z was zastanawia, dlaczego są teraz Brawl Stars, a nie farminga. No jakoś nie miałem ochoty sobie nagrać. A miałem po prostu więcej planów w Brawl Stars niż w takim farmingu, bo teraz co? O, sobie ciągnika kupię nowego tylko. No kurczę, no. Głupie drzewo, będę musiał je powycinać. Za czterysta tysięcy. Wyciąć głupie drzewo. Łe. Szkoda, że tutaj nie da się wypożyczyć. Na przykład za sto tysięcy. To by było fajne. Na przykład mógłbym sobie wypożyczyć. Co bym sobie mógł wypożyczyć? No. Porę tego Ponce oraz tego Ponce Buffalo. Wypożyczyć na chwilę. Lecimy, lecimy jak najbardziej. Kurczę, gdzie jest ten? Teraz ja nie kupowałem nowego? Ja kupowałem nowy przecież ten. Dobra, jedziemy tam. Zaraz, zaraz. pięćdziesiąt dodać. pięćdziesiąt. Hmm. Nie, na razie jeszcze nie sprzedawajmy tego ciągnika. Tego naszego małego ciągniczka. Ja sobie będę sobie zbierał tak, żeby zamiast tego, tego Fullimana, czy jak mu tam, yy, sobie kupić ten następny, a no... Zaraz go znajdę, poczekajcie. Uno momento. E, tutaj, tego Steyera. To będzie już wielki skok w, no, w nowoczesności w ogóle w technologii mojej farmingowej. Lecimy tutaj. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Szkoda, że tak powoli jadę. Kurde, ja pamiętam, jak grałem na komputerze. To nie wiem, to zaraz ten traktor, to miałem sobie tak. E, z tego nie. Miałem tego New Hollanda, tego J C B, tego Case'a, tak. Z tego co pamiętam, to zaraz znajdę tutaj. O, miałem tą pracę razy dwa. Hmm. Miałem tego razy dwa oraz tego. Tego razy dwa. Tego w ogóle nie miałem. Tak skromne trochę, można by było powiedzieć. I jeszcze miałem tego najlepszego kombajna, z tego co mi się zdaje, jak grałem sobie trochę, to to jest ten New Holland. Chyba, nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Ja będę się serduszkował również komentarze.
No. I przepraszam was za te wiercenia znowu, mówię wam, yy, przepraszam was za te wiercenia, ale no cóż, to trzeba poświęcać w sumie. Uwielbiam nagrywać jakieś fajne odcinki, ale gdy się skończą sam, to będą mega fajnie. Będzie mega fajnie, bo nareszcie nie będzie się tak mój głos dziwnie układał. W sensie no, wiecie, nie będzie jakiegoś echa lub innych rzeczy. Jedziemy sobie tutaj. I też po prostu nie chce mi się aż tak grać w tego farminga. Wolę sobie pograć w jakieś gry, w których się coś dzieje, że jakiś Call of Duty, nie wiem, na przykład Brawl Stars lub Clash Royale nawet. Choć to sobie też sobie zagram. Co nie? I no, rzadko w sumie gram w farminga. Dlatego, że no po prostu nic się tutaj nie dzieje, nie ma już żadnych aktualizacji, nie, da, nie dodają nowych maszyn, po prostu nic się nie dzieje w tym farmingu. No, to mi się właśnie nie podoba. Chciałbym napisać do Giant Software, żeby po prostu dawali, dodawali już jakieś, jeszcze jakieś aktualizacje do farminga szesnaście, bo to się po prostu nudzi taka rozgrywka. A kiedyś ten farming był właśnie, grało, grało się wtedy mnóstwo w czternastkę. Ja to pamiętam te czasy normalnie. Grałem mnóstwo na starym tablecie na czternastkę. Spędzałem na nim mnóstwo czasu, chyba grałem kilka, grałem kilka miesięcy temu, bo miałem pierwszy kombajn ten. Wtedy to było dopiero trudno. Najgorsze, że najlepsza kamera, najbardziej oddalona to była taka. A teraz jest o taka. Więc spójrzcie, w czternastce była gdzieś o taka. A teraz jest o taka. Więc to się wtedy trudno grało i no, rozumiecie. Wtedy się jeszcze taka, rozg- taka rozgrywka się nie nudziła, mnóstwo osób gra. Grało i gra nadal w czternastkę, bo tam jeszcze, bo tam widziałem sto milionów pobrań jest. Więc jeszcze mnóstwo osób gra w tego farminga czternastkę, pewnie nawet nie wiedząc, że szesnastka jest darmowa. Ja pamiętam, jak czternastka była darmowa, to od razu odinstalowywałem szesnastkę i tego. Grałem sobie. W sensie no, nie, no. Od razu odinstalowywałem czternastkę i zaczynałem instalować tego drugiego.
Albo w sumie nie, bo nie mam drugiego ciągnika, który mógłbym coś robić. Lecimy dalej z tym oraniem tu. Lecimy, lecimy, lecimy. Powinienem to trochę przyspieszyć. O kurde, mijaka zrobiłem totalnie. Tak samo było z dziewiętnastą, zacząłem grać. To myślałem sobie, o, jak fajnie, o, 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 o. Co nie, a to potem normalnie sobie tak okazjonalnie kilka razy dziennie. Żartuję, raz, może dwa razy dziennie sobie czekałem. Więc i to długo, po dwadzieścia minut. Wtedy jeszcze, wtedy jeszcze nawet nie miałem konta na Fortnite, teraz mam, nazywa się Piotr X D LOL. Za niedługo też będę chciał sobie nagrywać właśnie, o kurde, mijaki jakie robię. Kurde, to się trzeba będzie poprawić tutaj zaraz. Kurde, w międzyczasie mógłbym wam powiedzieć kilka żartów. I to naprawdę takich bardzo dobrych żartów, bo normalnie no, są fajne po prostu. Napiszcie w komentarzach, czy zrobić taki oddzielny odcinek z mówienia najlepszych żartów, jakie znam. E, czy po prostu nie robić takiego odcinka, czy i czy powiedzieć to na jakimś oddzielnym odcinku z jakiejś gierki. I też napiszcie w komentarzach, jakie gierki mam nagrywać jako następne. Nie wiem, podsyłajcie mi, ja sobie, ja sobie chętnie przeczytam. Nie wiem, może jakieś, no nie wiem, Clash Royale, Clash of Clans, Call of Duty mógłbym dla was nagrać. Ale tego mobilnego Call of Duty, bo tego zwykłego komputerowego sobie nie gram na razie. I też planuję sobie za niedługo zakupić Battlefielda na komputera i może nagram dla was gameplaya, bo zbieram sobie tam na Battlefielda i mam nadzieję, że się nareszcie uda uzbierać dla was nagram ten odcinek z Battlefielda. Bo wiem, że pewnie dużo z was gra w Battlefielda lub w ogóle nie zna Battlefielda. A ja no, nie jestem aż takim fanem Battlefielda, po prostu chciałbym sobie nagrać dla was taki oddzielny, specjalny odcinek z Battlefielda. Tak jak to nagrałem z Raid Shadow Legends. Polecam wbić i za, załapkować. Oczywiście w górę, nie w dół. Proszę was o to już kolejny raz. Będę, i będę nadal prosił o subskrypcję i o łapki w górę.
Bo też czasami robię fajne poradniki, jak na przykład jak mieć prywatne konto w Brawl Stars, jak mieć y, Farminga osiemnaście za darmo, jak mieć na przykład, y, nie wiem, jak mieć, y, no, FNAFa czwórkę za darmo, i ogólnie inne FNAFy, może oprócz szóstki FNAFa, bo próbowałem tak szóstkę sobie zainstalować. Kurde, co jest tak ciemno? Nie, nie wiem, spróbuję teraz jaśniej. No, światło się odpali. Cyk, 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 cyk. O kurczę, ile to już minut to trwa? Będę musiał sobie naprawdę tutaj przyspieszyć. Bo to się nie da tak grać. A jeszcze ile to zajmie tego? To co, może na każdy odcinek będzie inna rzecz do robienia. Na przykład dzisiaj była, było kultywowanie, to w następnym odcinku będzie sianie. Hehe. Oczywiście będę wchodził częściej do tego farminga, ale nie będę aż tak grał, tylko będę po prostu, jak coś zasieję, to po prostu będę czekał, aż urośnie, żeby dla was nagrać odcinek ze zbiorów. Będziemy tak robić, że będę przynajmniej robić, że no tego. Że będę robił oddzielny odcinek dla, dla każdego z tych. No może oprócz sprzedawania zbiorów. To będę robił raz ze, razem ze żniwami. Dobra. Miałem w planie zakup nowego ciągnika, ale to się chyba przesunie na następny odcinek. No chyba, że po sprzedaniu tego się coś uda. Ale na razie nie chcę. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i nara.